Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w M C Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
Zielona energia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Zieloni po ostatnim meczu rozegranym na Łazienkowskiej w Warszawie schodzili z podniesionymi czołami i mieli do tego pełne prawo, bo walczyli do upadłego o dobry wynik na boisku i zabrakło nieco czasu, żeby zdobyć choćby jeden punkt. Trener Piotr Worek na konferencji pomeczowej był również dumny ze swoich piłkarzy.
Byliśmy blisko, żeby przynajmniej zdobyć punkt na tym terenie dosyć dla nas trudnym, ale i wdzięcznym, bo w drugiej połowie pokazaliśmy, że potrafimy, że walczymy, żeby nie przegrywać, bo my nigdy nie będziemy poddawać się. Tą złość sportową, która na pewno po zamknięciu drzwi szatni, ona minie, bo, bo znam swój zespół, wiem, jak on reaguje na takie rzeczy. Przekujemy w następnym meczu z Podbeskidziem, bo ja jestem dumny dzisiaj z chłopaków, z tego, co zaprezentowali, z tego, jak starali się do samego końca zmienić losy spotkania. Dziękuję wam, panowie.
Jesteśmy absolutnie pewni, że w starciu pomiędzy dwoma Beniaminkami, który w Grodzisku Wielkopolskim wydarzy się już w niedzielę, górą będą gospodarze, którzy są bez wątpienia rewelacją rundy wiosennej i oddalają się coraz bardziej od strefy spadkowej. A Podbeskidzie, które jest w tej chwili czerwoną latarnią tabeli Ekstraklasy, będzie walczyć o przetrwanie. Niedzielny mecz z Podbeskidziem o dwunastej trzydzieści, a bezpośrednia transmisja oczywiście na antenie M C Radia na sto dwa i siedem F M.
Prosto z szatni.
Warciarze są myślami przy niedzielnym starciu z Podbeskidziem, ale niektórzy piłkarze myślą również o występach w swoich reprezentacjach, bo znakomita gra Zielonych na wiosnę zwróciła uwagę selekcjonerów na niektórych piłkarzy. Mówiliśmy już o powołaniu do kadry słowackiej Adama Zrelaka, a teraz zaproszenie do reprezentacji Finlandii dostał obrońca Zielonych Robert Iwanow. Będzie on miał okazję wystąpić w meczach z Bośnią i Hercegowiną, Ukrainą oraz Szwajcarią. Także młodzieżowcy zostali dostrzeżeni i powołani przez trenera Stolarczyka do kadry U dwadzieścia jeden na mecze z Arabią Saudyjską oraz młodzieżową reprezentacją Austrii. Będą to Maciej Żurawski i Mike Nawrocki. Trzymamy kciuki za Zielonych i liczymy na to, że również i w reprezentacjach zrobią taką furorę jak na ligowych boiskach.